Cześć, witamy na kanale.
Kaloszki na fiordzie.
I dziś przychodzimy do Was z kolejnym testem, tym razem z Dubaju.
Skol.
Zaczynamy, żeby nie przedłużać. Mamy kilka ciekawych produktów. Nóż i deskę, którym będziemy dzielić je. No i mamy też również coś i w płynie do picia. Zaczynamy? No dobrze. Co mamy? Mamy jakieś takie dziwne chipsy. Mamy oczywiście wafelek. Taki jakby klasyczny trochę wafelek. Może nawet z czekoladą. Nazywa się on Munch.
Mamy jakieś dropsy Poppins.
Wafelki orange.
Jakiś batonik Noba.
Znowu zlepek jakiejś kaszy czy orzeszków.
Chiki.
3 w jednym, chiki. Hiki 3 w jednym.
I jakiś bourbon. Jakieś ciasteczka.
No i hit. Czekolada z mleka
To się nazywa wielbłąda.
wielbłąda kamela, więc chyba najbardziej interesujący dla mnie produkt. To co? Zaczynamy? Od czego zaczniemy?
Od słonych może?
Od słonych.
O Boże, boję się tych chipsów.
No dobra, to zaczniemy od chipsów. Wyglądają na jakieś chipsy kurczakowe. Mają narysowanego kurczaczka. Nazywają się one Might Crispy i Chicken Flour.
Crispy.
Z jakąś kurczakową mąką? Nie wiem. Dobra, otwieramy.
Ja myślałam, że to są nudle kurczakowe na początku.
<laughs> Nie, to chipsy otwieramy. O! O!
Tak,
<laughs> Nie, ale paskudny zapach, nie? <laughs> O, nie wiem, czy ja tego spróbuję.
O Boże.
Boję się. Mają kształty jak chipsy kukurydziane. No, jak takie chrupeczki polskie, ale śmierdzą. Ogólnie śmierdzą. O Jezu, nie wiem, boję się tego. O Jezu, niepotrzebnie wąchałam. Dobra, próbujemy.
3, 4.
Ale aż mam ślinotok do...
Ostre to.
Tak?
No jak potrzymasz na języku, weź potrzymaj na języku.
Nie.
Jak suchy makaron od zupki chińskiej. Tylko że z tymi.
Dużo delikatniejsze niż te chrupki, które
Da się nie stopić na język.
Dużo delikatniejsze niż te kukurydziane w Polsce, nie?
No.
Trochę ostre. Czy tam jest wyczuwalny kurczak? No to tak niekoniecznie. Raczej trochę mączki kukurydzianej, trochę słone. Lekko takiego bulionu. Mają. Psik, psik, psik. Dom wariatów po prostu. Po prostu nie, to jest
Kitka.
dom wariatów. Nagrywanie w domu. Tak się u nas nagrywa. Tak od 1 do 5?
Dwa.
2. No, dla mnie też takie średnie. Także dwójeczka dla chipsików. Dobra, przechodzimy dalej. Może teraz coś słodkiego. Weźmy się za tego batonika.
Dobra.
Za tego munsza drugiego.
Munch.
Tak, jest on w czekoladzie i jest on z firmy Neste. Wafelek. Nawet ukruszony. Wygląda tak. Psik. No nie, zwykły wafelek wygląda trochę jak nasze Prince Polo, tylko z mleczną czekoladą, całkowicie mleczną czekoladą. Przeszkadza mi słodycz tego batonika, ale taka mdła słodycz. Ta czekolada jest dosyć taka słodka, ale mdła, mleczna, typowo mleczna. Wafelek w porządku, jest dość crunchy, jest dość chrupiący. Niewyczuwalny jest tam smak takiej chemii, takiego pudru jakiegoś. Także na 3, bo mi coś tam w nim przeszkadza, a tobie nie, nie?
No, 3, 3,5.
3,5, 3,5, no dobrze.
Może to. Noba.
Jak po wafelku, to po wafelku Nouba. Też z Lu. Chyba u nas w Polsce też są z Lu ciasteczka chyba Lu, nie?
Nie wiem.
Wydaje mi się, że są jakieś takie zbożowe ciasteczka z Lu. A to wygląda jak wafelek. Boże, owinięty jak wafelki z PRL-u. Jak z 1990 roku. Wafelek wygląda klasycznie, jest pół czekolady, pół nie. Jest pół oblany czekoladą, a pół nie. Ciekawe. Pachnie kakaowo, co nie? Dobra, to próbujemy.
Dobra.
Taki sobie.
Dobra.
Bardzo chrupiący, dosyć twardy. Czekolada bardzo średnia, ja bym powiedziała.
No, czekolada taka sobie.
No, nie jest to Milka, nie jest to jakiś Lindor. Taka bardzo średnia czekolada. Bardzo średni. Ile?
3,5.
Dla Lu 3,5. No dobra. Niech będzie 3. To i tak więcej niż 2. Może Popsa?
No, Poppins.
Poppins. Poppins wygląda jak cukierki lub dropsy, ale sprawdzimy, jak one w ogóle wyglądają. One wyglądają jak landrynki. Uuu.
Uuu.
A pachną jak orężatka w proszku. Dosłownie. Wyglądają jak takie małe landryneczki.
Pomarańczowy pyszny.
Ja mam chyba jakąś czarną porzeczkę.
Ja mam pomarańczowy, jest dobry.
Dobre. Nie? Takie zwykłe cukierkowe, ale od razu smak owoca jest wyczuwalny. Nie są mocno kwaśne, nie są mocno słodkie. Fajne. Zaskoczenie. Myślałam, że to są takie pudrowe dropsy. A to po prostu takie cukierki w rolce. Smaczne.
Przypomina mi to smak Nim 2 tych takich cukierków w paczce.
Tak, tak, dokładnie. Tylko pewnie nie mają soczku w środku.
No.
Ale może spróbujmy dojść. Pogryzłam, nie ma soczku w środku. Jak w nim dwa. Ale naprawdę spoko. Poppins, bardzo dobra cukierek. No dobra, to możemy wrócić do jakichś wafelków.
Może to?
Co tu mamy?
Bourbon.
Bourbon. Bourbon. Co to jest? Bourbon. O matko, bourbon.
Brzmi jak po francusku bourbon. O!
O, to są ciasteczka.
No myślałam, że to coś innego.
Ciasteczka bardzo suche, wyglądają jak hity. Hity z satelity.
Tylko że
Z nadzieniem czekoladowym.
kwadratowe.
I tak jakby miały sól albo cukier. Ale pachną ładnie. A ty już jesz. Pachną ciasteczkami kakaowymi. Też chrupiące, nie? Tyle czasu u nas w domu leżały, bo przyjechałyśmy z nimi w styczniu, nagrywamy w marcu, więc... Dobrze. I mamy tutaj
Lychee drink.
Lychee drink. 170 ml napoju z liczi. Próbowałyśmy znaleźć coś ciekawego w marketach, ale niestety
Ciężko było.
ciężko było. I jeżeli chodzi o słodycze, to bardzo dużo zagranicznych słodyczy, powtarzających się takich jak w Polsce czy w Norwegii. No nie w Norwegii, ale w Polsce. Więc <laughs> nie wiem, jak to tworzyć. Więc po prostu nie kupowałyśmy, próbowałyśmy coś kupić, czego wcześniej nie smakowałyśmy. No i parę rzeczy się udało. Jezu, nie mam jak to...
Skol. <laughs> Ule.
<laughs> Potem jak już odpoczniesz, to tak jakby, wiesz, jak właśnie płyn do mycia naczyń i dalej.
Ale o tym samym pomyślałam, jak to tak pierwszy smak, ale śmierdzi, nie? Tak coś jest nie halo.
Jaka to jest data ważności?
Ej, może to jakiś płyn. Drink.
<laughs>
Do 2001 roku. Oh my god.
Water sugar clearing ad.
Wszystko ma zero. Nie próbujcie. Brand Litchi. Słodkie, z takim zapachem chemii. Czuć jakby taki... O Jezu, nie, po prostu kurzem.
To wali.
Naprawdę nie jest to dobre. Nie polecamy. Ile dajesz?
0,5.
<laughs> Dokładnie, 0. Ale chyba za sam cukier. Jest wyczuwalne, że jest to słodkie, ale to naprawdę jest... Nie.
To nie smakuje tak samo jak liczi w ogóle.
Nie, absolutnie nie. Zostały nam 3 ostatnie rzeczy. Czekoladę zostawiamy na koniec.
Tak.
Dobrze, to weźmy może teraz te wafelki. Dobrze, znowu wracamy do wafelków, tym razem wafelków pomarańczowych.
Ojej, ale opakowane są! Ale już pachnie. Ale dbają o to, żeby te produkty były takie crunchy i właśnie takie chrupiące i takie świeże, bo we wszystkich tych my je kupiłyśmy w styczniu i do tej pory naprawdę jedna folia, kartonik i druga folia. I do tej pory one zachowują świeżość. To już teraz wiem, to jest kwestia pakowania, fakt, niepotrzebne folie i śmieci, ale naprawdę produkt jest świeży i na pewno zachowało formę, nic się nie pogniotło, mimo tego, że wiozłyśmy to 2 miesiące. Ale ładnie pachnie, tak? Pokaż. O Jezu! No. O Jezu, zwykłe takie wafelki mleczne, tylko że pomarańczowe, co nie? Pachną bardzo olejkiem pomarańczowym. Chyba mi już jest za słodko.
Daję im 4. Za to, że są dobrze, mocno pomarańczowe, za to, że są chrupiące.
Tak, wszystko tutaj smak jest.
Smakuje, nie? Fajny wafelek. Taki bardzo delikatny, twarde. Takie, jakie powinny być wafelki, nie?
Tak.
I zostały nam 2 ostatnie produkty. Co, bierzemy te orzeszki, nie?
Tak.
O, też znowu fajnie zapakowane, bo tak bardziej szczelnie, hermetycznie, także Dubaj dba o opakowania, naprawdę pakują bardzo fajnie i znowu jest podwójna folia.
Szczelnie bardzo.
Folia w folii. No już chyba nie, tu.
To już tutaj chyba można.
Też fajnie zapakowane. Naprawdę jestem pod wrażeniem pakowania tych słodyczy, bo zachowują długo świeżość. O, akurat się tu rozkruszyło.
Boję się tego.
I mamy tutaj taką kostkę zbitą orzechów. Nie wiem, jak to się nazywa, ale to wygląda jak taka kasza gryczana, nie?
Boję się tego.
Dobra.
Po tych marchewkach z Turcji to...
<laughs> Po marchewkach z Turcji boisz się orzechów? Nie, orzeszki były z Turcji dobre. <laughs> A!
Jest.
Jest! Udało się.
Akurat na dwa.
Ale strasznie twarde.
Karmelizowany tak jakby.
Mhm. O ja, nie! Jezu, jakie twarde! <laughs>
Wiem, jak to smakuje już. Takie sezamki, co są w Polsce kupowane. Co babcia kupuje w Pulsie.
Ale mega twardy produkt. Nie? Produkt dla osób o mocnych zębach. Mega twarde, ale po ugryzieniu gumowate.
Się rozpływają.
Rozpływa się, ale tak bardziej gumowato. Niezłe. Tośka też by chciała spróbować.
4,5. Nie, 4.
Dla mnie też 4. Nie biją za bardzo tych wafelków, ale w porządeczku. I ostatni produkt długo oczekiwany to ta czekolada, która ma w składzie mleko z wielbłąda, czyli jest to tak naprawdę czekolada z mleka wielbłądziego, na bazie mleka wielbłądziego, więc dla nas jest to bardzo, bardzo ciekawe, bo jeszcze w życiu nie próbowałyśmy takiej czekolady.
Wielbłąda.
No dobra, bardzo fajnie zapakowana, kupowałam ją na lotnisku, nie tania. Wygląda w ten sposób. Czekolada wygląda jak standardowa taka nasza tabliczka czekolady, prawda? No to po kawałku. O!
I pokrój masz na pół. A nie, no.
Na pół? A dobra, akurat się ukruszyła, więc okej.
No. <laughs>
<laughs>
Nie pobijesz już norweskiej czekolady. Znaczy, nie pobijesz już dubajskiej czekolady.
I co?
Pycha.
Pycha, nie? Ale jak uważasz, jest jaka?
Jest trochę inna.
Jest inna. Jest delikatna.
Jest bardziej delikatna.
Mega delikatna.
Tylko zapach tak na początku mnie jakoś dziwnie. Nie?
Mhm.
Powąchaj.
Znaczy, to ładnie pachnie.
Ja tak właśnie pierwsze co tego to tak... Pierwsze co zauważyłam to dziwny zapach. Dobra.
Mhm.
Czekolada 5 na 5.
Tak, dokładnie.
Zdecydowanie. To już wszystkie produkty, które dzisiaj dla Was przygotowaliśmy, a raczej słodkości. Wybierzemy najgorszy produkt i najlepszy.
Lepszy.
Może jeden pośredni. No cóż, najgorszym produktem dla Ciebie jest liści. Dla mnie też.
Ble.
Napój był po prostu obrzydliwy, ohydny. Nie polecam i jeden chyba z najgorszych, jakie próbowałam. Bardzo chemiczny smak i niedobry.
Tak.
Smakuje jak płyn do mycia. Nie powiem czego. <laughs> Chociaż nie próbowałam. Najlepszy produkt? Zdecydowanie czekolada z mlekiem wielbłąda i szukajcie jej, bo jest warta swojej ceny.
Czekolada. Tak.
Nie była tania. Nie pamiętam, ile kosztowała. Ona była w dolarach albo w euro kupowana na lotnisku w Dubaju.
No.
Tak, na sklepie wolnocłowym chyba. Była droga, ale jest naprawdę przepyszna. Bardzo delikatna.
Mhm. Dobra.
To by było na tyle w dzisiejszych kaloszkach. Zapraszamy już na kolejnego vloga na naszym kanale. Tymczasem zachęcamy wszystkich nowych do subskrybowania naszego kanału. No i oczywiście zostawcie po sobie jakiś ślad. Pa! Jezu, stary na zakupach. Zabiję go kiedyś po prostu.
Iu!
Słucham ciebie. Whiskas. Co?
Nic.
Na czym skończyłyśmy? I nie nagramy nic, po prostu u nas nagrać coś w domu to się po prostu nie da.
<laughs>
Albo kot płacze, albo stary dzwoni. Ona zaraz pozwala wszystko, zajdź Luczka! Psik. Zaraz zawołam psa.
Już pies jest!
<laughs> Już bez jest.